Hej, witajcie widzowie, z tej strony ja, Dynia TV, a w dzisiejszym filmie, no to jestem na spacerku i odniosę się właśnie co do tej rekrutacji, a więc tak, sprawa wygląda następująco. Przede wszystkim chciałbym tylko sprostować, że rekrutacja trwa cały czas, czyli nie kończy się. Można cały czas składać zgłoszenia, mogę na bieżąco rekrutować ludzi. Było dosyć, trochę zgłoszeń było i trochę już osób poprzyjmowałem, tak z chyba 8 osób przyjąłem, coś w tym stylu. Zgłoszeń było łącznie bodajże 25. I tak, co do osób, do których jeszcze się nie zgłosiłem, znaczy nie skontaktowałem się z nimi, no to chciałbym tylko powiedzieć, że wprowadziłem jakiś czas temu, mówiłem w ankiecie, tylko ona chyba miała jakiś słaby zasięg, że wprowadzam rangę gość, czyli jakby po części jesteście w zespole do nagrywania, ale nie jesteście aż tak zobowiązani, czyli po prostu tylko bierzecie czasami udział w filmach, to na takiej zasadzie to działa. Myślę, że to fajna opcja jak najbardziej, ponieważ nie każdy mógłby być członkiem, a niektórzy fajnie by się nadali do różnych filmów. Osób, które tak nie przyjąłem, które w ogóle nie przyjmę, nawet na gościa, jest bardzo mało. Tam chyba był Spark. Sparka nie przyjmę, no ze względów osobistych powiedzmy i z tego, jaki on ma charakter. Oraz przypuszczam, że tam się też zgłosił DJ Mik oraz Dragonow, tylko oni się tak dziwnie podpisali powiedzmy, ale ja podejrzewam, że to są oni. Jeden z nich się bardzo trafnie zidentyfikował, ale to może <laughs> nie będziemy się w to zagłębiać. I co? To tak tylko chciałem szybko co do tej rekrutacji, że jakby to trwa cały czas, to się nie kończy. Na bieżąco będę przyjmować, będzie się rozszerzać zespół. Mam nadzieję, że się nie będzie oczywiście kurczyć, ale jak będzie trzeba, to się skurczy, co nie? To tak tylko chciałem szybko powiedzieć. A dlaczego jeszcze nic nie nagrywałem? No bo powiedzmy, że miałem bardzo ciężki okres w szkole teraz. Więc no, to tak tylko chciałem powiedzieć w tym krótkim filmie. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa.